W dzisiejszym wydaniu wyniki pierwszej tury wyborów prezydenckich w Polsce, ludzie mają dość zabijania cywili w strefie Gazy i Wołodymyr Zełenski z wizytą u nowego papieża. Jak było do przewidzenia, do drugiej tury wyborów na prezydenta Polski przechodzą Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski. Państwowa Komisja Wyborcza ogłosiła wyniki pierwszej tury wyborów prezydenckich z niemal stu procent komisji. Dane obwodów pokazują, że liderem jest Rafał Trzaskowski z wynikiem trzydzieści jeden przecinek dwa procent głosów, tuż za nim plasuje się Karol Nawrocki z wynikiem dwadzieścia dziewięć przecinek siedem procent. Trzecie miejsce zajął Sławomir Mentzen z poparciem piętnaście przecinek cztery procent. Frekwencja osiągnęła rekordowe w historii pierwszych tur sześćdziesiąt sześć przecinek osiem procent uprawnionych do głosowania. Oficjalna frekwencja wyniosła sześćdziesiąt sześć przecinek osiem procent uprawnionych do głosowania, co jest najwyższym wynikiem w pierwszej turze wyborów prezydenckich od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W rywalizacji tej stawka jest wysoka. Decyzja o wyborze prezydenta wpłynie na tempo i kierunek reform rządu Donalda Tuska oraz na kształt relacji Polski z Unią Europejską i sojusznikami transatlantyckimi. Choć obecne prognozy dają niewielką przewagę Rafałowi Trzaskowskiemu, finałowa rozgrywka to konkurs strategii mobilizacyjnych obu obozów. Zwycięstwo Trzaskowskiego umocni rząd Donalda Tuska i kierunek proeuropejski, natomiast triumf Nawrockiego może oznaczać powrót do impasu legislacyjnego i raczej kierunek proamerykański, chociaż nie jestem zwolennikiem żadnego z tych kandydatów. Zastanawiam się, czy monopol rządzenia w przypadku zwycięstwa Trzaskowskiego będzie dla naszego kraju dobry. Mam duże wątpliwości. Z drugiej strony Nawrocki może znowu przynieść spory i waśnie, a to również nie jest nam potrzebne. Mamy dwa tygodnie, bacznie obserwujmy i wyciągnijmy dobre wnioski, które pozwolą nam wybrać lepszego prezydenta, bardziej efektywnego i służącego Polakom i Polsce. Przechodzimy do drugiej wiadomości, czyli konfliktu izraelsko-palestyńskiego. Przedwczoraj informowałem Państwa o nowych licznych ofiarach działań wojennych Izraela wśród ludności cywilnej. Mówiłem również o braku działań przywódców państw świata. Dzisiaj miło mi przekazać wiadomość, że to zwykli ludzie mają i wychodzą masowo na ulicę. W niedzielę osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku centrum Hagi zamieniło się w ogromne morze protestujących, którzy ubrani w czerwone koszulki domagali się natychmiastowego działania rządów świata wobec blokady i ataków Izraela na strefę Gazy. Według Oxfam Novib w marszu wzięło udział około stu tysięcy osób, dla których sytuacja humanitarna w Gazie przekroczyła już czerwoną linię. Tymczasem politycy w Holandii i na arenie międzynarodowej ograniczają się do dyplomatycznych sformułowań i zapowiedzi ewentualnego przeglądu umów, nie oferując realnej pomocy ani presji na Izrael, co budzi wśród demonstrantów poczucie zdrady i bezsilności. Marsz rozpoczął się przy placu Malieveld, przeszedł obok budynków parlamentu, a następnie minął siedzibę Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, gdzie Republika Południowej Afryki oskarża Izrael o ludobójstwo. Protestujący domagali się od rządu holenderskiego natychmiastowego wstrzymania handlu bronią z Izraelem oraz zmiany unijnych umów z tym krajem na bardziej restrykcyjne wobec naruszeń prawa międzynarodowego. Oxfam Novib wzywał do utworzenia korytarzy humanitarnych i umożliwienia dostaw bez przeszkód, podkreślając, że milczenie rządzących oznacza zgodę na cierpienie ludności cywilnej. Prawdą jest, że minister spraw zagranicznych Caspar Veldkamp zapowiedział niedawno rewizję unijno-izraelskich porozumień handlowych. Jednak konkretne kroki w tej sprawie wciąż nie zostały podjęte. Geert Wilders, lider największej partii rządzącej, potępił demonstracje, nazywając protestujących zdezorientowanymi zwolennikami Hamasu i obiecał utrzymanie bliskich relacji z Izraelem. A na światowych salonach milczenie wciąż trwa. Chociaż U E i O N Z kilkukrotnie wzywały do chronienia ludności cywilnej, nie ma przełożeń na sankcje ani na realne działania wobec Izraela. Demonstranci powtarzają pytanie: dlaczego głowy państw nie potrafią wspólnie wywrzeć presji, by obietnice ochrony cywili nie pozostały pustymi słowami? Sto tysięcy ludzi w Hadze pokazało, że solidarność nie zna granic. Gotowi są zamanifestować swoją wolę, nawet jeżeli politycy odwracają wzrok. Dość milczenia, powtarzają demonstranci. Chcą, by władze wezwały Izrael do natychmiastowego zawieszenia ognia, otwarcia korytarzy humanitarnych i rozliczenia z zarzutami o naruszenia prawa międzynarodowego. Organizacje pozarządowe zapowiadają kolejne akcje. Mam nadzieję, że echo tych protestów rozniesie się po kuli ziemskiej i rzesza ludzi dobrej woli dołączy do protestujących, zmuszając rządy do działania. Nie może być obojętności wobec śmierci cywili płacących życiem tylko za to, że urodzili się w nieodpowiednim miejscu. A Wołodymyr Zełenski nie próżnuje. W niedzielę osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku watykański rzecznik ogłosił, że po mszy inaugurującej pontyfikat papieża Leona czternastego na placu Świętego Piotra odbędzie się prywatne spotkanie Ojca Świętego z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Była to pierwsza zapowiedziana audiencja zagranicznego przywódcy od czasu wyboru nowego papieża, co podkreśla jego priorytetowe zaangażowanie w sprawy pokoju na świecie. Ponadto Leon czternasty rozmawiał już z Zełenskim telefonicznie w poniedziałek dwunastego maja, omawiając propozycję zawieszenia broni i kwestie ukraińskich dzieci wywożonych przez Rosję. W homilii wygłoszonej tuż po mszy papież odniósł się do męczeńskiej Ukrainy i wezwał do sprawiedliwego i trwałego pokoju. Prywatne spotkanie z Zełenskim zaraz po inauguracji i pierwszy telefon z prezydentem Ukrainy ukazują, że papież chce odegrać aktywną rolę w mediacjach pokojowych.
W kontekście trwającego konfliktu na Ukrainie i kryzysu humanitarnego w Gazie pontyfikat Leona czternastego może przynieść nową dynamikę interwencji watykańskiej na forum międzynarodowym. Ukraina liczy, że papież wykorzysta swoje wpływy, by apelować o zawieszenie broni i umożliwienie pomocy humanitarnej. Stolica Apostolska zyskuje okazję do odnowienia wizerunku Kościoła jako mediatora w globalnych konfliktach, podkreślając uniwersalny przekaz pokoju i solidarności. Włoski dziennik La Repubblica poinformował, że papież Leon czternasty planuje odwiedzić Ukrainę, Turcję i Peru, choć daty tych wizyt nie zostały jeszcze potwierdzone. Widzimy, że chęci i życzliwość nowego papieża są olbrzymie, ale chyba nikt nie wierzy w to, że Putin wspierający prawosławie będzie prowadził rozmowy pod płaszczem przywódcy Kościoła rzymskokatolickiego. Dziękuję za wysłuchanie tych wiadomości do końca i proszę o rozważenie subskrypcji, by pozostać z nami na dłużej.